Tworu wodnego jak kanał Elbląski. Czyli prowadzi od Elbląga do Ostródy 82 km. 82 km, później te rozgałęzienia jeszcze są. Czyli oprócz pochylni w kierunku Ostródy jeszcze, gdyby płynąć 11 godzin, ale to jest trudne raczej do wytrzymania. Chyba że tam powiedzmy dwie skrzyneczki jakieś tam gorzałki są i akordeonista, to można przeżyć. Natomiast wypływa się rano z Elbląga, dopływa o 21 do Ostródy. Jest jeszcze średni odcinek, też tam te większe statki pływają, 5-godzinny. I ten odcinek najciekawszy, po którym my popłyniemy, czyli odcinek po samych pochylniach. Tak, proszę Państwa, te tereny są bardzo ładnie zróżnicowane, już mówiłem geograficznie, bo i mamy Bałtyk, i mamy tą Mierzeję Wiślaną, z której jedziemy, i mamy po drugiej stronie zalewu trochę gór nad morzem, czyli Wysoczyznę Elbląską. Mamy jednocześnie najniższy teren depresyjny w Polsce, Żuław Wiślanych. Mamy część Pojezierza Iławskiego i właśnie jak skręcimy z tej siódemki, to wjedziemy akurat w ten teren. Czyli geograficznie bardzo ciekawy teren. Jeśli chodzi o przyrodę, też ją widać gołym okiem. Państwo jesteście na Mierzei Wiślanej, więc już zdążyliście zauważyć, że tam występują głównie drzewa sosnowe, liczące nieco ponad 150 lat. I jest ta mierzeja parkiem krajobrazowym o tej samej nazwie, Mierzeja Wiślana. Trzy rezerwaty przyrody się tam znajdują. U ujścia naszej głównej rzeki Wisły, po przejściu jej brzegiem około 3 km, dochodzi się do pierwszego rezerwatu o nazwie Mewia Łacha. I tam rzeczywiście wyspa nanosi takie łachy piachu, na których można zobaczyć prawie wszystkie rodzaje mew żyjące w akwenie Bałtyku. Nurogęsi, kaczki, inne ptactwo, które lubi sobie brodzić w płytkich wodach. Tam również onegdaj, bo teraz te zimy są łagodne, na krach lodowych na świat przychodziły młode foczki. W tej chwili te zimy są łagodne, więc te foczki przychodzą na tych łachach piachu. W tym roku tylko 4 naliczyli ornitolodzy. Rekordowy był 2011, gdzie było ich tam ponad 40. Tym najbardziej znanym rezerwatem parku o nazwie Mierzeja Wiślana jest rezerwat kormoranów czarnych w kątach rybackich. W połowie kwietnia każdego roku przylatują te ptaki z tak odległych i ciepłych krajów jak Hiszpania, Portugalia, Włochy, Iran. Dlaczego z całej Europy obrały sobie kąty rybackie? No bo proszę Państwa, pod bokiem mają Zalew Wiślany. Zalew Wiślany jest akwenem rozległym, ma aż 848 km² powierzchni, ale jak już mówiłem, jest płytki.
I najlepiej można zobaczyć to w rejonie kątów rybackich, jak się zaczyna rozwidniać, jak całe klucze tych kormoranów szybują sobie tuż nad wodą. W pewnym momencie nurkują w niej, a kormoran potrafi zanurkować do 15 metrów głębokości, więc już to dla niego są te 4 metry. Wyskakują te ptaki z wody, ale prawie każdy z nich w dziobie trzyma już rybę. A są ptakami żarłocznymi. Dorosły osobnik zjada do kilograma ryby dziennie. Tę rybę najchętniej podbierają tutejszym rybakom z sieci. Dlatego też rybacy nadzalewowi nie przepadają za tym ptactwem. Gdyby tylko mogli, to najchętniej wytruliby te kormorany jakimiś gazami bojowymi. Bo przylatuje ich ponad 35 tysięcy. To daje nam, jak sobie policzymy, jakie spustoszenie czynią w rybostanie wód Zalewu Wiślanego, a tę rybę rybakom podbierają. Także rybacy nadzalewowi najchętniej wytruliby te kormorany jakimiś gazami bojowymi. Odlatują te ptaki w połowie września każdego roku. Odleciały już wcześniej, bo ponad tydzień temu już jest puste ich miejsce. Kormorany są dosyć okrutne. Tu przylatują na stanowiska lęgowe, 2, maksymalnie 3 pisklęta i się wykluwają. Z powrotem do ciepłych krajów zabierają jedynie jedno pisklę. Słabsze zrzucają w miesiącu maju z tych kilkunastu metrów, z tych gniazd, które są na koronach drzew, i one się zawijają. Tak, w tym roku troszkę pop-up zrobiłem, bo koniecznie panie chciały z dziećmi tam z drugich, trzecich, czwartych klas podejść. Jak zobaczyły, ile tam leży tych, prawda, strąconych piskląt, to wracały z dużym rykiem do autokaru. Tak, tam również, niezależnie od tego, czy mamy piękną pogodę, słońce, temperaturę, czy jest chłodniej, zawsze parasolkę zabieram ze sobą. Pytają mnie dlaczego, przecież ładna pogoda i temperatura 30 stopni.
No słucham.
I wy zobaczycie, jak tam się wchodzi, to proszę Państwa, taki biały deszcz pada. Biały deszcz to jest to guano, które wydzielają.
Proszę panią, bo tak, ja teraz jadę. Wyśle pani mi SMS-a.
Panom, którzy mają tę fryzurę o włosach rzadko spotykaną, mówię, wystawiajcie głowy, włosy wam odrosną, prawda?
Ja jak będę stał za godzinę, to pani oddzwonię. No, z terminem to dobrze, dobrze, dziękuję.
Tylko jakoś nikt nie zgłosił mi do tej pory, czy mu odrosły, czy nie. Ale zgłaszali już, że to jest trudne do wyprania. W zasadzie <laughs> odzież jest do wyrzucenia, bo trudno to jest sprać. Zresztą jest tak żrące, że korony drzew i drzewa usychają te sosny. Każdej jesieni wchodzą do tego rezerwatu kormoranów w kątach rybackich leśnicy i wycinają te drzewa, które schną po prostu.
No, to miejsce sezonowe. Trzeci taki rezerwat znajduje się tuż przed Krynicą Morską, to jest rezerwat buków tej Mierzei. Jest jeszcze jedno ciekawe miejsce na Mierzei, jak ktoś tam lubi spacerki, to może przejść około 1,5 kilometra w kierunku wschodnim za Krynicę Morską, w kierunku Piasków. Tam jest tak zwany Wielbłądzi Garb, czyli takie wzniesienie, które wznosi się 48,5 metra nad poziomem morza. Jest tam piękna ścieżka ekologiczna, tablice poglądowe pokazujące faunę i florę tu z rejonu właśnie Zalewu Wiślanego. Ta druga część południowa, czyli troszkę górek, czyli Wysoczyzna, my następnym wjazdem będziemy wjeżdżali. To jest również park krajobrazowy. W przeciwieństwie do Mierzei Wiślanej, tam po drugiej stronie występują głównie drzewa liściaste. Dęby, buki, klony, lipy, jarząby. Przyrodnicy w okresie powojennym w tym parku Wysoczyzny wyodrębnili kilkadziesiąt pomników przyrody, głównie takich dębów, które mają powyżej 300 lat, a w miejscowości Kadyny, przy drodze prowadzącej z Elbląga do Fromborka, tam pod rząd, znajduje się 8 takich pomników przyrody, z których jeden dąb szypułkowy ma ponad 750 lat i aż 10 metrów w obwodzie. Dąb imienia Jana Bażyńskiego, tego słynnego przywódcy Związku Polskiego, który krzyżaków nam z tych terenów przepędził. Tak, proszę Państwa, i tu od strony południowej jeszcze, wyjeżdżając z Elbląga, minęło nam jezioro Druzno. To jest pozostałość tamtego zalewu estyjskiego, późniejszego Świeżego, a dzisiejszego Wiślanego, który 22 km na południe od Elbląga rozciągał się po samą miejscowość Pasłęk. Czyli przyrodniczo też ciekawy teren. Jeśli chodzi o zabytki, też ich tu nie brakuje i to tych najstarszych, głównie gotyckich, że wspomnę o największej zamklowej ceglanej budowli na świecie, zamku Szpitalników Domu Niemieckiego Najświętszej Marii Panny w Malborku, zamku pokrzyżackim. Jest przepiękny zamek biskupa pomezańskiego w miejscowości Kwidzyn. Obok niego monumentalna katedra Świętego Jana, to świętych Jana. Jest przepięknie zdobiona gotycka katedra w miejscowości Prabuty. Jest katedra patrona żeglarzy świętego Mikołaja w Elblągu, dzisiaj ją sobie zwiedzimy. Jest wzgórze reprezentacyjno-sakralna Obrona Elblągowa, gdzie najdłuższy okres życia, bo aż 30 lat, 4 miesiące i 2 dni, przeżył wielki polski astronom Mikołaj Kopernik. I jest piękny kościół katedralny w miejscowości Braniewo.